Ferie to zazwyczaj czas, gdy nastolatkowie unikają jak ognia tematu powrotu do szkoły, jednak nie w tym przypadku. Trzech kolegów postanowiło przyozdobić ściany budynku Zespołu Szkolno-Przedszkolnego numer jeden w Brzęczkowicach, tworząc kolorowe murale. Jakub Warzecha to absolwent Z S P jeden, który wraz z przyjaciółmi Szymonem Gwiazdą i Maciejem Kupińskim w czasie tegorocznych ferii wykonali malunki w placówce. To już kolejny raz, gdy szkoła organizuje taką inicjatywę. W zeszłym roku powstała jedna wizualizacja. Tegoroczne działania zaowocowały stworzeniem aż trzech murali. Dlaczego szkoła zdecydowała się zorganizować taką akcję?
Chcemy zrobić kolorową po prostu szkołę. Bardzo wielu uczniów i też członkowie Rady Rodziców postulowali, właśnie wnioskowali o takie um, działania. Wykorzystujemy po prostu w ten sposób potencjał ludzki i mamy jednego absolwenta, który w tamtym roku ze swoim przyjacielem zaczął taką wizualizację pierwszą na drugim piętrze budynku tworzyć. Zdało to egzamin, spodobało się, więc teraz w okresie ferii wyszliśmy z tą inicjatywą i udało się stworzyć trzy nowe wizualizacje.
Zaciekawieni pytamy o pomysł na powstałe w tym roku malunki.
Pochodziliśmy sobie razem wspólnie po szkole i generalnie stwierdziliśmy, że przy wejściu na halę sportową, no to dobrze, żeby było coś związane z tą tematyką, czyli tu jak widać na załączonym obrazku, wychowanie fizyczne, skrót W F, gdzieś tam kosz, tenis stołowy, boisko. Parter został zagospodarowany na informatykę i matematykę.
Chłopcy podjęli się malowania w czasie trwania ferii. Zapytaliśmy ich o motywację do tego przedsięwzięcia.
Wydaje mi się, że też no, nie ma co marnować czasu w domu, no a mieliśmy okazję, no to przyszliśmy i coś zrobiliśmy od siebie.
Jak wygląda wykonanie takiego malunku krok po kroku?
Najpierw szkicujemy litery farbą w sprayu, e, później wypełniamy danymi kolorami, e, dajemy później outline e, i później e, robimy tło. L- Najlepiej jakby były właśnie takie różnorodne kolory e, i później możemy dodać takie efekty na przykład, żeby ta praca po prostu ładniej wyglądała.
Jakie znaczenie ma dla szkoły akcja?
Po prostu chcemy tworzyć szkołę dla dzieciaków z pasji. Myślę, że jest kawałek ściany, można zawsze to zagospodarować i to nas będzie wyróżniało w, w sąsiedztwie.
Materiały do wykonania murali ufundowała Rada Rodziców. W przyszłości szkoła planuje dalej przyozdabiać ściany budynku. Jest więc szansa, że przerodzi się to w stałą inicjatywę.